Witamy w listopadowym wydaniu szkolnego Teleexpressu. Późna jesień nie nastraja optymistycznie. Krótkie dni, zimny wiatr i dzwoniący o szyby deszcz sprawiają, że większość czasu spędzamy w domu i nie za bardzo chce nam się zabierać do jakiejkolwiek pracy. Chyba że naprawdę musimy. Jednak w naszej szkole nie ma miejsca na jesienną chandrę. U nas bez względu na porę roku zawsze coś się dzieje, a oto co wydarzyło się w listopadzie.
W końcu ten upragniony dla wszystkich pierwszaków dzień. Ślubowanie i pasowanie na ucznia klasy pierwszej. Ślubowanie to jedno z najważniejszych wydarzeń w życiu każdego ucznia. Dlatego uroczystość miała bardzo podniosły i uroczysty, a zarazem radosny charakter. Pierwszaki, ubrane w galowe stroje, niecierpliwie czekały na najważniejszy moment uroczystości – pasowanie na ucznia. Najpierw musiały jednak zaprezentować program artystyczny, którym pochwaliły się swoją zdobytą w szkole wiedzą i złożyć przysięgę na sztandar szkoły. Każdy uczeń otrzymał ufundowany przez Radę Rodziców akt pasowania na ucznia klasy pierwszej. Życzymy wszystkim pierwszakom, by każdy dzień w naszej szkole dostarczał im wspaniałych przygód z nauką, aby nasza szkoła była dla nich miejscem, gdzie będą chętnie przebywać, dobrze się uczyć, znajdą nowe przyjaźnie, będą rozwijać swoje zdolności i zainteresowania.
W tym roku obchodziliśmy dziewięćdziesiątą siódmą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Wszyscy z dumą nosiliśmy biało-czerwone kotyliony. Święto Niepodległości to najważniejsze polskie święto narodowe związane z odzyskaniem w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku niepodległości. Z tej okazji uczniowie naszej szkoły w dniach dziewiątego i dziesiątego listopada przygotowali apele, w których wzięła udział cała społeczność uczniowska. Uczniowie klas starszych pod kierownictwem pań Joanny Kwapisz-Barskiej, Małgorzaty Bylińskiej-Budajew oraz Zofii Tomaszewskiej przenieśli nas w okres, gdy Polska na sto dwadzieścia trzy lata straciła niepodległość. Ukazali widzom, jak pomimo zakazów i represji Polacy pielęgnowali polskie tradycje i język ojczysty, by w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku móc się cieszyć z odzyskania suwerenności. Klasy pierwsza B, pierwsza C, druga D, trzecia A, trzecia C i trzecia D również przedstawiły swoim kolegom uroczystą akademię. Scenariusz przedstawienia obejmował wiersze i piosenki o naszej pięknej ojczyźnie, Polsce. Na zakończenie apelu wszyscy odśpiewali hymn Mazurek Dąbrowskiego. Już kilka dni przed uroczystością z pomocą rodziców i babć zostały przygotowane biało-czerwone kotyliony, które podczas uroczystości zdobiły piersi występujących w galowych strojach uczniów.
jedenastego listopada delegacja naszej szkoły wraz z pocztem sztandarowym uczestniczyła w obchodach Święta Niepodległości. Wzięła udział we mszy świętej, a następnie uczestniczyła w ceremonii wojskowej na cmentarzu wojennym przy jednostce wojskowej. Uczniowie klas jeden trzy wzięli udział w ogólnopolskim programie Śniadanie Danie Moc, a klasy cztery sześć zorganizowały akcję pod hasłem Tydzień Zdrowego Śniadania. W tych dniach na stołach pojawiły się warzywa, owoce i soki. Uczniowie uczyli się przygotowywać zdrowe posiłki i bogate w witaminy kanapki.
Zgodnie z hasłem Listopad miesiącem oszczędzania, opiekun Szkolnej Kasy Oszczędności zaprosiła wszystkich uczniów klas pierwszych do konkursu plastycznego Jesienna Skarbonka. Celem uczestnictwa dzieci w konkursowych zmaganiach było rozwijanie dziecięcej wyobraźni, aktywności twórczej oraz propagowanie idei oszczędzania. Napłynęło sześćdziesiąt ciekawych i barwnych prac wykonanych wieloma technikami. Ostatecznie przyznano czterdzieści wyróżnień. Gratulujemy!
W listopadzie zostały przeprowadzone szkolne etapy konkursów przedmiotowych z języka polskiego, matematyki, historii, języka niemieckiego, języka angielskiego i przyrody. Do drugiego etapu konkursu matematycznego zakwalifikowali się Natan Gogoc z klasy szóstej A, Mikołaj Perka z klasy szóstej B, Szymon Górka z klasy szóstej D i Vanessa Kozłowska z klasy szóstej D. Gratulujemy! Do drugiego etapu konkursu historycznego zakwalifikowali się Natalia Głowacka z klasy szóstej B, Piotr Lewiński z klasy szóstej B i Alicja Janas z klasy szóstej D. Gratulujemy! Do drugiego etapu konkursu z języka angielskiego zakwalifikowali się Vanessa Kozłowska z klasy szóstej D, Szymon Górka z klasy szóstej D, Wojtek Żywicki z klasy szóstej C, Olga Urynowicz z klasy szóstej C, Mikołaj Brzeziński z klasy szóstej C i Bartosz Janufowicz z klasy piątej C. Gratulujemy! Do drugiego etapu konkursu z języka niemieckiego zakwalifikował się Mikołaj Perka z klasy szóstej B. Gratulujemy! Do drugiego etapu konkursu z przyrody zakwalifikowała się Vanessa Kozłowska z klasy szóstej D. Gratulujemy!
Mamy nowy skład samorządu szkolnego. Kandydatów do działania było wielu. Ostateczny głos mieli uczniowie naszej szkoły, którzy wybrali na przewodniczącego Oliwię Brzezińską z klasy szóstej C. Gratulujemy i zapraszamy do działania wszystkich chętnych uczniów. dwudziestego ósmego listopada było u nas radośnie i tajemniczo, bo obchodziliśmy Andrzejki. W ten niecodzienny wieczór, jak każe tradycja, wróżyliśmy sobie, objadaliśmy się słodyczami i bawiliśmy się przy muzyce.
To już wszystko, co chcieliśmy Wam zakomunikować w tym miesiącu. Przed nami grudzień i święta. Już teraz życzymy Wam mile spędzonego czasu w gronie rodzinnym oraz wspaniałego i bezpiecznego Sylwestra. Do usłyszenia w nowym roku.
Olimpia.
I Hubert.